Narożnika, krótko po ziemi. Gregoire Defrel. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? No, nie takiego początku spodziewaliśmy się. Już pierwsza żółta kartka.
Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowanie piłkarzy.
Zobaczmy, czy Kolarow wykorzysta ten rzut wolny. Do bramki jest dość blisko.
Ale świetna, skuteczna interwencja.
Bramkarz był dobrze ustawiony, wiedział, gdzie jest mur, znakomicie obronił.
Co teraz wymyśli? Gregoire Defrel. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
Ma sporo możliwości. Obrońca na posterunku. Costa pięknie zagrywa do kolegi. Dybala! Wymarzona okazja. Był sam na sam z bramkarzem. Tyle tylko, że golkiper wyszedł z konfrontacji górą.
Strzelec miał kilka możliwości, ale wybrał najgorzej.
I tak oto tracą piłkę. Pokazują mu się partnerzy. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Florenzi, Caldara, Iago Falque. Bronią wyniku, długie wymiany piłki na własnej połowie, nie dopuszczają drużyny przeciwnej do gry. No, wyraźny sygnał od trenera, żeby teraz grali pressingiem.
Chyba zaczną grać odważniej w obronie. Zobaczymy, czy to poskutkuje.
Lukaku. Zawodnicy szanują piłkę, nie kwapią się do nieprzygotowanych podań. Pjanic, Milinkowicz-Savic, Dybala, Milinkowicz-Savic, Politano. Brawo, ładnie odebrał. Rozciągnięcie gry na skrzydło. Milinkowicz-Savic, Florenzi. No, jak na razie niepowstrzymany. Dośrodkowanie nie dochodzi do kolegi z drużyny. Przejmuje obrona. Będą szukać teraz okazji do kontry. No, mogli tę kontrę rozegrać zdecydowanie lepiej. Dobre podanie za plecy obrońców. Dobrze przeczytał teraz grę. Mogło być groźnie. Florenzi.
Jesus. Caldara. Kolarow. Iago Falque. Zobaczymy, co teraz zrobi. Nieporozumienie i strata piłki. Podanie niecelne, udało się je przejąć. Ładnie pomyślane. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Parolo. Iago Falque. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Krótko rozegrany róg. Gregoire Defrel jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Co teraz zrobi? Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
No, uderzył prosto w mur. Tracą piłkę po tym podaniu. Politano. Parolo. Ma sporo możliwości. No, przejął, ale nie opanował piłki. Mogą teraz skarcić rywali. Podłączają się inni zawodnicy. Znalazł się na czystej pozycji.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Pjanić w pole karne. Bramkarz ruszył do piłki i ubiegł rywali. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Parolo. Jesus. Lukaku. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Dybala. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Parolo. Rozpoczynają kontratak. Defrel. Ten kontratak jakby przygasł teraz. I piłkę przejmują rywale. Sporo miejsca na skrzydle. Wymanewrował obrońców, no i teraz! Ryzykownie, trzeba wybić. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Juan Cuadrado. Zablokowane to podanie, piłka odbita od rywala. Defrel. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Dybala. No, blisko do bramki i jest rzut wolny. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Będzie szansa na wyrównanie, bo odległość w sam raz do oddania strzału.
Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki wraca na boisko.
Mógłby być już remis. Trochę zabrakło szczęścia przy tym uderzeniu na bramkę. Szkoda, bo grałoby się zupełnie inaczej, ale niestety wciąż trzeba gonić wynik.
Gregoire Defrel. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Trochę się zbliżył do pola karnego. Douglas Costa. Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Jest szansa na kontratak. Tracą piłkę po tym podaniu. Gregoire Defrel. Będzie chyba podawał. Defrel! Złapał piłkę bramkarz.
Douglas Costa. Rebić. Zaraz może być remis. Świetnie zablokował to uderzenie. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Ma sporo możliwości. Chyba będzie dośrodkowywał. Politano. Ależ przechwyt pięknie. Pjanić. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Douglas Costa, ale niecelne, za krótkie to dośrodkowanie. Dobry, wysoko postawiony pressing. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Iago Falque. Ma trochę miejsca na skrzydle. Zobaczmy, co zrobi. Defrel. Parolo. Ciekawe, jak to rozwiąże. Ma piłkę, co teraz zrobi? Strzał na bramkę! Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Świetny strzał z pierwszej piłki, to było naprawdę udane uderzenie.
Goal for the visitor.
I bardzo dobre podanie, którego wykończenie nie wymagało wiele pracy od adresata.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest dwa do zera. Ponownie celnie podaje. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Alexis Sanchez. Piękne, prostopadłe podanie od Sancheza. Są teraz o krok od remisu. Kolejnym trafieniem dogonią rywala. Byle tylko nie dać się w międzyczasie rywalowi zaskoczyć.
Goal for the hosts, number fourteen, Jose Callejon.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Bardzo dobrze grają piłką, podania są precyzyjne, świetnie się rozumieją.
Przyjemnie się ogląda takie zrozumienie między zawodnikami drużyny. Każdy zna swoje miejsce na boisku, a piłka chodzi między nimi jak po sznurku.
No i końcowe dziesięć minut tego spotkania. Rozciągnięcie gry na skrzydło. Iago Falque. Uff, co za... Coś niesamowitego. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki.
Potężne uderzenie. Bramkarz nie miał tu wiele do gadania. Popatrzmy na precyzję, ale zwłaszcza na to, z jaką mocą uderzył tę piłkę. Jakby wszystko zależało od tego strzału.
Wynik trzy jeden nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa. I obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Przed nami ostatnie sześć minut regulaminowego czasu gry. Kolarow. Defrel. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
No i strata piłki. Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Kolarow. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy!
There will be a minimum of two minutes.
Rewelacyjna interwencja bramkarza, co za obrona! No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Fatalnie wykonany rzut rożny i piłka poza boiskiem. Posłuchaj tylko trybun, Jacku!
Oni wiedzą, że tu powinna być wygrana. Chcą fetować po ostatnim gwizdku. Nic dziwnego, że nie mogą usiedzieć na miejscach.
No, mocny pressing musi zrobić coś z piłką. Sędzia właśnie zakończył. Czy będą prowadzili?
Stretch it, stretch it, make sure the money do. Stretch it, stretch it, make sure the money do. Stretch it, stretch it, make sure the money do. Stretch it, stretch it, stretch it, yo. My bro just came from Dubai, now he wants four. Man, I told him that's madness. Money make the world do backflips. Make sure you keep it all together, elastic. Stretch it, stretch it. Make sure the money do backflips. This one must have came from. If I say then it's gonna be a long thing. What you mean, man? I sound like this guy, which guy? I don't even know what it is. Let me sip my tea, can't take me for a mock. Man, I done it sometime, about time that it clock. Matter done us, and I haven't had a trophy in long time. Must have thought that I played for the Gunners. Just came back from a matters. See my guys, yeah, we don't do hat tricks. My guy put four in the